Moi drodzy, ja mam nadzieję, że Wy naprawdę wiecie, że nie na każdą dolegliwość od razu trzeba łykać garściami tabletki czy antybiotyki. Mam nadzieję, że wiecie, że istnieje jeszcze coś takiego jak medycyna naturalna i na przykład poradnik przeziębienia, infekcje, nowotwory pomoże Wam nie tylko uniknąć przeziębień, ale przede wszystkim przekaże Wam ogrom wiedzy, dzięki której będziecie w stanie zadbać o swoje ciało w taki sposób, aby nie chorować. Abyście Wy nie chorowali, aby nie chorowały Wasze dzieci. Naprawdę dziwią mnie pełne przychodnie chorych ludzi, którzy nie nabyli jeszcze tego poradnika. Generalnie można byłoby niesamowicie te przychodnie odciążyć i iść tam tylko wtedy, kiedy istnieje rzeczywista potrzeba. Pozdrawiam, zielarz polska kropka p l, poradniki.